Siema, siema, jestem Sebolcik kropka p l i dzisiaj witam was w odcinku, a mianowicie poradniku, jak profesjonalnie grać Coltem, i to jest sto procent legit poradnik i zapraszam do oglądania. Dobra, wczytuję nas do rundy, zaraz e, zaczniemy naszą profesjonalną rozgrywkę. Y, głównym cechą grania Colta to jest, żeby zawsze iść na środek, nieważne czy kto idzie. Tego bóla od razu sobie porobimy, tak easy, bardzo łatwo to będzie. O, i Ros, ta, i tak się właśnie gra Coltem. To była akurat y, runda taka nieudana, zagrajmy jeszcze raz. Zagraj ponownie. Na tym polega ta gra, trzeba na środek zawsze iść. Nigdy nie można zostawać z tyłu. Zawsze trzeba iść do przodu. Znowu bóla porobimy. I gin ból, przebrzydli zły. O, i El Primo, dzień dobry panu. Ale ja jestem dobry w tą giereczkę. Dobra. Jeszcze jedną rundę trzeba zagrać. Nawet dobrze mi idzie. Dobra. O, chyba nikt teraz nie... A tam ktoś jest. Pani Shelly. Dobra, chodź tu pani Shelly. Nawet dobrze idzie. O nie. <laughs> Tak się gra. Nie było tamtego, nie? To tylko wam się wydawało. Teraz może przyszedł czas na inny tryb. Na przykład na tryb zwany trybem Gem Grab. Dobra, jesteśmy z powrotem. A teraz będzie profesjonalna gra na trybie Gem Grab. Pamiętajcie, że zawsze trzeba zabierać diamenty dla tych łomów, trzeba wszystkich pokonywać. Na tym to polega. Dobra, patrzcie, tak się robi. To będzie łatwy win. Dzięki tej metodzie, jeśli będziecie jej używać. Pamiętajcie, żeby zawsze tej metody używać, atakować wszystkich. To trzeba. Idziesz do przodu. Pieconie głupi. Atak. Na miśka. Uuu, teammate atak. No i prawie się udało. Prawie ich pocisnąłem, bo jestem kozakiem, no wiecie. O, no, o nie. To przez te bambiki my przegrywamy. Oni grać nie umieją.
Tak się, się robi, tak się miśka załatwia. O, o, ale handel. Ej, wziąłem go. Zdejmiemy miśka? Wzięliśmy. Musimy to wygrać. To już jest bliskie wygranej. A tak. No, nie wychodzi coś. Ale to jeszcze jest szansa. Są duże szanse na wygraną. O nie, już są coraz mniejsze. Prawie nas uratowałem. Yy, dobra. Więc prawdopodobnie widzimy się na jakimś innym trybie, bo tutaj wam pokazałem, jak się profesjonalnie gra. I teraz gramy tryb piłkarski. Jestem zapalonym piłkarzem. Yy, zawsze grajcie Coltem na każdym, nieważne czy macie rank dziesięć czy rank jeden. Colt jest zawsze najlepszą postacią, na blisko, na daleko, a szczególnie na blisko. Musicie dawać wszystkim strzelać gole, bo to jest niemiłe tak nie dawać strzelać goli. No, i teraz powinniśmy mu pogratulować. Więc zacznę, gratul-, gratuluję ci, kolego. Ty, patrz, o nie trafiłem. Oni, co oni robią, co za ludzie? Czemu oni chcą wygrać? Toż my powinniśmy oddać tego wina dobroczynnie dla tamtych naszych przeciwników. Nie wiem, co wy sobie myślicie, muszę tutaj przejście zrobić. Zawsze róbcie przejście. Ale to są nuby. Grać tego trybu nie umieją. Ale hagole. A czemu on się niewidzialny zrobił szybszy? To jest nie fair. To jest gra pay to win. Mam sześć H P i strzelam gola. Nie udało się. Było blisko. Trzeba jeszcze tego Leona i wygrywamy. Dobra, patrzcie, jak się strzela gola. I gitara się ma. Widzimy się w kolejnym poradniku. Elo.